Major pije żubra. Pali. Nie jointa. Już nagrywasz? Dzień dobry, ogółem to wysłali ludzie, a to znów ta orężada. O. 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 Palisz? Ciekawe, co to palić. I po prostu chciałem powiedzieć wam, że drugi, drugiego żubra spotkałem. I on chyba miał ten żubra. To nie żuber. To żuber jest. Tak jak wtedy mówiłem. To taki sam kolor. Trochę, bo to jest y, ta poziomkowa teraz. I po prostu to sami zobaczcie. No, kolor się zmienił? Bo tamta już ta... Szkoda, że wiśni nie mam. To by wiśnie wcisnął jeszcze. O, cholera, tu przykleiła się ta naklejka. Naklejka się przykleiła. A nie wiem czemu. A to naklejka? Czemu naklejka? To za... za kibiców. Za wspaniały świat.
Jagiellonia odpadła niestety.
No, przegrała. Ale to nic.
Smutno nam.
Ale to będzie następnym razem będzie lepiej. I za zdrowie, za Jagiellonię. Znaczy, to nie zdrowie, to po prostu pić mi się chce. Bo ten czajnik, co ty kurwa zrobiłeś z tym czajnikiem? To ja wodę, wod, wo, wodę będę pił?
Ty nie pękaj się do mnie. No.
Muszę... Proszę nie krzyczeć na mnie, bo ja nie jestem dziki. Zdrowie.
A jak na żubrze jeździsz, to i dziki.
Jak ten kompot smakuje?
Ja trochę... Bo wcześniej piłem, nie, paliłem papierosa i trochę zostawiłem. I to, to woda jest. Woda z, jak ze źródła. Źródlana woda z żubra. Wspaniała woda ze źródła. A jakiego źródła? Po prostu
Tajemnica.
To, to z takiej studni głębinowej i po prostu...
Z king size'u.
O, wła, ale dobrze trafiłeś. King size, king size, a la la la. I po prostu, o.
To pan zaraz zmaleje.
Nie. A to ja.
W king size pan pójdzie.
O. A. <laughs> To mentolowy. Można zapalniczkę? O, dziękuję bardzo. Dla pana szanownego. Mm. To jest git. Git malina. To, to lepsze niż to lepsze. Czy to jest lepsze? Czy to jest lepsze? To jest zagadka. Niespodzianka. To piją królowie z bajki. King size.